Serdecznie pozdrawiam z parafii Trójcy Świętej w Ząbkach. Chciałbym się podzielić Słowem Bożym, komentarzem do Ewangelii według świętego Łukasza na 13 marca. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy Jezus przyszedł do Nazaretu, przemówił do ludu w synagodze. Zaprawdę powiadam wam, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostało zamknięte przez 3 lata i 6 miesięcy, także wielki głód panował w całym kraju, a Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarepcie Sydońskiej. I wielu trędowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, ale żaden z nich nie został oczyszczony, tylko Syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem, porwawszy się z miejsc, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na urwisko góry, na której zbudowano było ich miasto, aby go strącić. On jednak przeszedł pośród nich, oddalił się. Drodzy bracia i siostry, bardzo pięknie opisuje Chrystus sytuację, która może jest właśnie w dzisiejszych czasach również między nami. Że coraz częściej gdzieś mamy pewne tradycje, zachowujemy pewne tradycje, ale z drugiej strony tak często nam przyjąć Chrystusa w takiej postaci, jakiej jest, w takiej prostej postaci, jakiej się narodził. Często zachowujemy tradycje, tak jak Żydzi zachowali tradycje. Często chwalimy się, że przeczytaliśmy Pismo Święte, ale niekiedy często nam obronić pewne wartości, które za tym idą. Chrystus niósł wartości uniwersalne. Uniwersalną wartością była miłość. I to niekiedy dotykało Żydów, tak jak słyszymy w dzisiejszej Ewangelii według świętego Łukasza, bo Chrystus proponował ludziom pewną zmianę. Też proponował Żydom, aby bardziej zamiast stawiać na tradycję, na święte Pismo, aby bardziej postawili na żywego Boga. Dlaczego Chrystus był niewygodny? Bo Chrystus cały czas przypominał, że o pewnych wartościach, które przyniósł. Tak samo i wśród nas. Tak łatwo nam przyjąć pewne tradycje, uwielbiamy chodzić do kościoła z okazji pasterki, uczestniczyć w mszach roratnich, czy na przykład podczas rezurekcji z rana w święto Wielkiej Nocy. Ale tak już ciężko nam przyjąć na przykład pewne zasady, które wdrożyć w życie, które wypływają z Ewangelii, zachować Boże przykazania. A może czas Wielkiego Postu, który obecnie przeżywamy, jest taką dobrą sytuacją, abyśmy właśnie się nad tym mogli zastanowić. Jak wygląda moja prawdziwa relacja z Chrystusem. Może też chcę Go wyrzucić, tak jak Żydzi ze swojego życia. Może chcę stawiać mu pewne granice. Może chcę w tym życiu proponować Bogu pewne układy. A właśnie może czas Wielkiego Postu wykorzystać na to, aby pogłębić naszą wiarę. Wiarę, która wypływa z tego, że Bóg nieustale szuka człowieka. Owszem, łatwiej się mówi o wierze, kiedy mam wszystko, kiedy mam dobrą rodzinę, jestem zabezpieczony majątkowo czy finansowo, mam jakichś przyjaciół, znajomych. Gorzej o tym Chrystusie gorzej się tego wszystko przyjmuje, kiedy nagle nasz świat zaczyna się walić. I wtedy postawić wszystko na Chrystusa. Może właśnie Wielki Post jest o tym, tak jak Eliasz, czy jak owa wdowa w Sarepcie Sydońskiej, oni postawili wszystko na Chrystusa, postawili wszystko na Boga. I może czas Wielkiego Postu właśnie postawieniem wszystkiego na Chrystusa. Jakby odbudowaniem naszej wiary, bo często to, co my nazywamy wiarą, to jest niestety tylko pewnym wykoślawieniem. Sam dobrze wiem, o czym mówię, bo pracując na misjach, niekiedy wydawało mi się, że wierzę, ale tak naprawdę w chwili, kiedy byłem postawiony do egzaminu wiary w różnych sytuacjach, dopiero wtedy naprawdę zaczynałem wierzyć. I do dzisiaj ta wiara mi towarzyszy, ta żywa wiara. Nie w pewne struktury, nie w pewne tradycje, ale w miłość Chrystusa, która przemienia. W miłość Chrystusa, która jest znakiem dla nas wszystkich, jest pewną siłą na czas Wielkiego Postu, nie tylko. Amen. Pozdrawiam serdecznie.